Chodzi o to, żeby znowu było tak, jak było, stwierdziła niedawno Agnieszka Holland, charakteryzując cele opozycji. Powinniśmy podziękować jej za szczerość. Rzeczywiście nie chodzi o demokrację, lecz o restaurację, o powrót do stanu rzeczy sprzed wyborów ostatniego roku, kiedy ludziom ze środowiska Agnieszki Holland żyło się świetnie. Były i pieniądze, i zaszczyty. Można było pozostawać we własnym gronie, nie troszcząc się o szerokie warstwy społeczeństwa, nie wychodząc z pałaców, jak pokazywał prezydent Komorowski. Tym inwestorom zagranicznym, którzy robili i robią interesy w Polsce, taki sposób myślenia i działania, w którym dobrobyt był tylko dla nielicznych, także był na rękę. Jakiś czas temu jedna z niemieckich gazet ostrzegała, że za politykę wspierającą polskie rodziny, za politykę społeczną zapłacą zagraniczne firmy, głównie niemieckie. A przecież, można powiedzieć, miało być odwrotnie. To polskie rodziny miały płacić za firmy i banki zagraniczne. Zagraniczni inwestorzy i politycy wiedzą, że u siebie muszą dbać o całość społeczeństwa, o rozwiązywanie problemów społecznych, ale peryferiom oferują prymitywny neoliberalizm, zgodnie z którym Polacy są skazani na niskie płace i możliwy jest nieskrępowany wykup polskich przedsiębiorstw.